Konkurs Strzemińskiego jest konkursem o najdłuższej tradycji w Akademii. To jest 30. edycja, więc jak łatwo sobie policzyć, trwa już 30 lat. Oczywiście wcześniej był w formule Interfashion, potem był połączony z konkursem Strzemiński ogólnym. No w tej chwili od chyba około 20 lat jest już to podzielone na Strzemiński Sztuka i Strzemiński Projekt. Więc tradycja jest no, powiedzmy najsilniejsza tutaj, jeśli chodzi o szkołę. Adresatami konkursu są głównie studenci, ale również po drugiej stronie są sponsorzy, są ci, którzy nagradzają, czyli potencjalni zleceniodawcy i potencjalni pracodawcy. W tej edycji mamy 59 dokładnie zgłoszonych prac. Oczywiście zdarzają się studenci, którzy zgłaszają po kilka prac. Jest to niewiele mniej niż w zeszłym roku, w poprzedniej edycji, która przebiegała w warunkach, powiedzmy to sobie, nie tak nietypowych jak ta. Także uważamy, że jest to bardzo dobra reprezentacja i można powiedzieć bardzo dobry wynik. Konkurs, tak jak wspomniałem, adresowany jest do studentów z Wydziału Projektowego. Najsilniej reprezentowana, najwyraźniej, najwięcej prac jest z Instytutu Ubioru, w następnej kolejności z Instytutu Tkaniny, z Instytutu Architektury Wnętrz, bardzo dużo prac z biżuterii, wzornictwa i grafiki projektowej. Z uwagi na nietypową sytuację staraliśmy się tą wystawę urządzić w sposób typowy. Jak widzimy, jest ona stacjonarna, jest w miejscu, można ją oczywiście oglądać i oglądać online, czyli zmieniliśmy tylko kierunek, jak gdyby kierunek odwiedzania, czyli nie przychodzimy na wystawę, wystawa przychodzi do nas. I to można powiedzieć, że jest to jedyny nietypowy aspekt tej całej sytuacji, jaką mamy dzisiaj. Zatem zapraszam wszystkich Państwa do oglądania wystawy na żywo na kanale YouTube ASP.